Hej kochani, tu M K D Horse Story i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem na stajni u Gradzia i miałam, słuchajcie, plan na lonżę z siodłem, bo jakby już część sprzętu mam, więc teraz chciałam jakby zacząć go przyzwyczajać do tego, że znowu wraca do pracy z czymś na plecach. Em, ale zaraz chyba tak spadnie tam deszcz, w sensie tam już dalej jakby pada, ale przyjdzie to zaraz do nas, że nie wiem, czy w ogóle zdążę to zrobić i nie wiem, czy ten odcinek będzie taki jak wszystkie. Najwyżej będzie to taki mega luźny vlog, bo ciężko będzie nagrywać w deszczu, a my tutaj nie mamy niestety hali. Ehm, chciałam wam pokazać jeden produkt jeszcze, ale on wymaga nagrywki, myślę, że przez przynajmniej dwa dni. <laughs> Ale tak czy siak, zapraszam was do oglądania. Trochę <laughs> słabsza jakość, bo jesteśmy w boksie i generalnie nie, nie palę teraz światła, bo jakby z dworu jeszcze wszystko widać, ale z Marcinem wzięliśmy się wspólnie za czyszczenie Gradzia, co bardzo doceniam, bo Marcin się bardzo długo musi przekonywać do koni i cały kurz na mnie leci. No.
A few moments later.
Słuchajcie, minęły chyba tylko dwie minuty. I...
Nie no, trochę dłużej, ale no.
Dobra, trzy. Jesteśmy w samochodzie, bo leje, po prostu jest taki wiatr. Ja mam tyle piasku w ogóle tu i tu w oczach. Marcin mokry. No, także e, moje plany w ogóle poszły w las. Znaczy się, ta chmura przechodzi tak bokiem, ale i tak przez stajnię, więc plan jest taki, żeby chwilę przeczekać. Zobaczymy, ile to potrwa. I jak minie szybko, to zrobimy to, co było w planach. A jak nie, to... to nie wiem.
Zdarza się.
Tak. Słuchajcie, mamy to. Udało się. <laughs> Przestało padać. Przeczekaliśmy ten deszcz. I w sumie nie wiem, ile minęło, może z dziesięć minut. I generalnie tak, ja już mam tutaj naszykowane wszystkie rzeczy i oprócz tego, słuchajcie, mam ze sobą wodę. I mam ze sobą owocki i warzywka i zrobimy mu e, taką wodną... Grad, co ty robisz? <laughs> Wodną zabawkę po lonży. W sensie on zawsze lubi sobie pić z wiaderka. Przepraszam, że na was nie patrzę, ale wyciągam te owoce. E, w każdym razie tak, lubi zawsze pić wodę, a ostatnio widziałam taki lifehack, żeby przemycić trochę witaminek i generalnie daje się to po prostu do wiaderka z wodą i koń jak sobie to wszystko gryzie, to puszcza jakby sok z tego wszystkiego i robi się taka e, smakowa woda, więc no, będzie miał takie coś. Jak się to prezentuje i w sumie to sobie trochę posiedzi. My będziemy zaraz na tej lonży. Gdzie jest Grad? Grad!
Gradzio, chciałeś jabłko? Proszę. On strasznie kocha jabłka. Idziemy, co, chłopie? Dobrze, że już jesteś przynajmniej czysty. Kochani, mamy to. Gradzio jest w siodle. Boże, ja się tak jaram. Patrzcie. Jak to pięknie wygląda. I oczywiście najpiękniejszy czapraczek z Horse and Pony. <laughs> Także idziemy sobie na lonżę. Jestem ciekawa, jak się odnajdzie po czasie, ale siodłaliśmy go teraz z Marcinem i w ogóle żadnego wrażenia to na nim nie zrobiło, także to jest bardzo dobra oznaka i też myślę, że jakby to, ile z nim pracowałam, zanim się wzięliśmy, znaczy jeszcze nie do końca za te siodło, to też dużo przy tym da. Więc jakby teraz zaczynamy takie przyzwyczajanie. Przed wsiadaniem oczywiście będziemy jeszcze przyzwyczajać do jakby nacisku i w ogóle, a później już będzie jazda. A tak, by the way, bo e, niektórzy mogą <laughs> nie wiedzieć, w sensie ci, co mnie e, nie obserwują na Instagrama, na który was bardzo zapraszam serdecznie, to e, Gradzia kupiłam mm, jako roztrenowanego konia. A ja się też w sumie zdecydowałam na taki krok, bo u mnie ze zdrówkiem też nie jest najlepiej. Em, I jakby dla mnie to w sumie nawet lepiej, że więcej sobie popracuję z ziemi, że będę rzadziej wsiadać na chwilę obecną. No i tak sobie po prostu z nim na spokojnie wracam w trening i teraz właśnie po w zasadzie dwóch miesiącach lonżowania i wracania gdzieś tam do kondycji i rzeźby, <laughs> zaczynamy już sobie teraz tą pracę z siodłem, wszystko na spokojnie, nigdzie mi się nie spieszy, także e, dla mnie jakby najważniejsza w tym wszystkim była relacja z nim, żeby się jak najlepiej dogadywać. I znowu generalnie zaczyna teraz chyba padać. Chociaż nie wiem, tam już jest takie ładne niebo, a tu jest takie brzydkie, <laughs> więc pewnie znowu to przechodzi bokiem jakaś końcówka deszczu czy coś. No, także pokażę wam zaraz jakieś y, przebitki y, z tej lonży z siodełkiem.
Kończyliśmy lonżę i Jezu, jestem tak dumna z niego, Boże. On tak dzisiaj super chodził i w ogóle serio, to siodło cały czas nie robiło na nim żadnego wrażenia. <laughs> Naprawdę, ach, bajka. W sensie e, super sobie schodził dzisiaj noskiem do dołu i tak w przód fajnie szedł. I robiliśmy sobie przejścia dzisiaj między stępem a kłusem. Galop zrobiliśmy trochę dłuższy na obie strony. I w sumie fajnie się rozluźniał, pracował sobie pyszczkiem, także cud miód malina, czego chcieć więcej. I też w sumie nie robiłam jakoś bardzo długiej tej lonży, bo widziałam, jak mega się starał, więc po prostu szybciej sobie zakończyliśmy trening. Dzisiaj jakby mm, dla mnie było najważniejsze to, żeby się oswoił już chociaż ciutkę z tym siodłem, co w sumie wyszło, i um, po prostu się skupiał na mnie, mając coś tam na sobie. Kolego! Jak zwykle e, trawka time. Ale my idziemy, trzeba się teraz postępować jeszcze <laughs> trochę. E, no i później mu w nagrodę dam e, tą zabawkę, w sensie, no wiecie, tą zabawę z wodą, co przygotowałam, to sobie to dostanie. I co ty mnie tak zaczepiasz? E, I mm, później idziemy ogarnąć kopytka klasycznie po lonży. Em, Przestało padać. Marcin poszedł w sumie biegać, dlatego ja dzisiaj tak bardziej kręcę sama. I zacznę Wam pokazywać produkt. Ale chyba ten filmik będę musiała podzielić na dwie części, bo chcę Wam pokazać ten produkt jeszcze po paru dniach. Jak go będzie stosował Gradzio. Tym razem on jest testerem. <laughs> Także jak będziemy już po ostatecznych testach, bo on je robi pierwszy raz. Jedne testy ze sobą ma Montusia, a drugie testy ma ze sobą Pery. <laughs> Także no, jestem ciekawa, jak w jego wykonaniu się to sprawdzi. No i może się już domyślacie powoli, co to takiego. On nie. Będzie niespodzianka. Gradzik już ma kopytka umyte, nasmarowane, więc teraz czas na niespodziankę. O, ale czadersko. Ale chyba najpierw się bierze za picie, z tego co słyszę. A później chyba będzie jadł. On naprawdę tą wodę pije do końca. <laughs> Taki spragniony. Chyba że faktycznie już tam nabrała trochę smaku od jabłek głównie, tak myślę. A chyba sobie zacznie wybierać wszystko <laughs> na koniec. Tak, koniu?
Chyba tak. O, teraz coś dorwał. Ale nie wiem co. <laughs> Tak podrapać się trzeba, co? O, teraz se tam łowi zabawki. Kochani, udało się. Chciałam wam pokazać produkt, który tym razem będzie testował. Gdzie jest Gradzio? Gradzio! Gradzio! Dobra, tu się wytnie. Jest to gryzak z Grasslanda. Gradzio przetestuje ten gryzaczek. Zje sobie wszystkie kwiatuszki ładnie, które tutaj na tym gryzaczku są. I później wam powiem coś więcej o tych gryzakach. Także przypatrzcie się bardzo dobrze, jak ten gryzak wygląda teraz, a jak będzie wyglądał na następny raz. I idziemy go teraz zawiesić do boksu u Gradzia. To chodźcie ze mną. O. Koniu, kurczę, trochę tu ciemno, więc może nie być widać, ale ogarniemy.
Moim zadaniem było powieszenie gryzaka w bezpieczny sposób oraz zapoznanie Gradzia z nową zabawką.
A few moments later.
Musieliśmy zmienić miejscówę gryzaka, bo tutaj przy żłobie Gradzio tak miał go w dół i nie ogarniał, jak go gryźć. A jak go ma tutaj na ścianie, to jest tak całkiem spoko. Tutaj sobie już zaczął e, od dołu trochę szkrobać te kwiatuszki, ale zostawiam go, niech sobie potestuje <laughs> i zobaczycie, jak gryzak się sprawdził. Kochani, minęło już kilka dni, odkąd Gradzio sobie testował gryzaczek. E, teraz chcę Wam pokazać z bliska, jak on wygląda e, po kilku dniach stosowania. Możecie zobaczyć, że tutaj Gradzio się już w niektórych miejscach, o tutaj jest to tak bardzo fajnie, dokładnie pokazane, dobrał się do tej kory. E, I zostało już tylko gdzieniegdzie trochę kwiatuszków. Jest tutaj widoczny jeszcze jakby cukier, a tutaj od spodu jeszcze chyba nie ogarnął, że to też można zjeść, także fajnie, bo ten gryzaczek mu posłuży jeszcze na najbliższe kilka dni.
Teraz Wam troszkę opowiem o procesie powstawania takich gryzaków dla koni, bo jest to naprawdę bardzo ciekawe, jak się y, okazuje. Jeśli chodzi o firmę, to jest ona jedną z nowszych firm na polskim rynku jeździeckim. E, te pieńki są zrobione z brzozy. Brzoza wspomaga pracę nerek oraz detoksykację organizmu. Pozwala na oczyszczenie z toksyn oraz wspiera właściwą homeostazę. Żeby powstał taki gryzak, pieniek najpierw trzeba porządnie osuszyć oraz wyszlifować, żeby nie miał żadnych ostrych krawędzi. Rozmiar tego pieńka jest tak dobrany, żeby żaden z naszych koni nie wpadł na pomysł i nie wziął go całego naraz do buzi. Następnie na przygotowany pieniek nakłada się izolmat, czyli taki płynny cukier, który jest w ogóle dla cukrzyków i jakby oblepia się go całego. Ten cukier jest przygotowany w bardzo wysokiej temperaturze, bo sięga ona nawet dwieście stopni, więc trzeba mieć do tego specjalistyczny sprzęt, żeby się nie poparzyć. No i wiadomo, że nie wolno tego robić samemu w domu. Później na ten cukier przykleja się bardzo grubą warstwę kwiatków. I w zasadzie, jeśli znacie Grasslanda, to możecie zobaczyć w ich ofercie, że te kwiatki są w różnych mieszankach. W ofercie Grassland ma różne gryzaki, na przykład redukujące stres, na odporność czy dla wrzodowców. Jest ich naprawdę dużo, więc każdy właściciel konia wybierze coś dla swojego wierzchowca, dobierając gryzak pod jego potrzebę. Jeszcze o samych kwiatkach chciałam Wam powiedzieć, że są one również w takich oto puszeczkach. Możecie je kupić jako na przykład dodatek do meszu, albo po prostu parzyć takie kwiatki czy ziółka dla swoich koników. Są one również jadalne dla ludzi, dlatego świadczy to również o tym, że są najwyższej jakości. Moja ocenka to bardzo mocne dziewięć na dziesięć, ponieważ te gryzaki, jeśli chodzi o cenę do jakości, mają się naprawdę bardzo dobrze. Ale no jest to w sumie zabawka, która starcza na przykład na tydzień, niektórym koniom nawet trochę krócej, niektórym trochę dłużej, więc jest to wszystko tak zależne, ale myślę, że i tak plasuje się bardzo wysoko. Dajcie znać, czy Wy już też mieliście coś z Grasslanda. A jeśli odcinek Wam się spodobał, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę oraz dzwoneczka, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. Ja się dzisiaj z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!